Nazywam się Marceli Milewski, jestem z Szymonem Frąckiewiczem z piątego Liceum Ogólnokształcącego w Białymstoku. Przyszliśmy przedstawić nasz projekt U A T Grizzly, czyli bezzałogowy pojazd wieloterenowy. Wykorzystujemy Raspberry Pi pięć jako mózg naszego pojazdu. Mamy do niej również podpiętą kamerę od Raspberry Pi bez filtru I R, co pozwala nam również wykorzystać go w warunkach nocnych z oświetlaczem światła podczerwonego i stworzyć prowizoryczny noktowizor. Jest on całkowicie zdalnie sterowany przez internet i wykorzystuje on też system wahaczy zaprojektowany przez mojego kolegę. Pozwalają one na jazdę w praktycznie każdym terenie. Wykorzystujemy dwa silniki bezszczotkowe do napędu tego pojazdu. Pojazd służy do rozpoznania i walki dla wojsk lądowych. Umożliwia on rozpoznanie terenu bez narażania operatora. Operator może wszystko obserwować przez kamerkę podpiętą do pojazdu. Jest on też w stanie prowadzić ogień normalny i automatycznie przeładowywać. Ma on magazynek pojemności na razie trzech naboi, ale planujemy go powiększyć do pięciu. Udział wzięliśmy, ponieważ chcieliśmy wygrać indeks i również sami zaczęliśmy ten projekt robić jeszcze przed konkursem. Uznaliśmy, że skoro już takiego zaczęliśmy, możemy to równie dobrze tutaj spróbować zaprezentować. Jeśli uda nam się wygrać indeks, planujemy pójść na Wydziale Mechanicznym na kierunek mechatroniki.